Zajęcia, które organizujemy pod nazwą Z nami nuda się nie uda, zostały zrealizowane dzięki wsparciu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kozach. Cieszę się, bo to kolejna okazja do tego, aby organizować zajęcia dla dzieci i młodzieży właśnie z naszej gminy. Cieszą się one naprawdę wielką popularnością. Są to zajęcia fajnie zorganizowane, dzieci są zadowolone.
Nasze zajęcia polegają na tym, żeby jak najbardziej wprowadzić ruch w życiach dzieci, żeby się więcej ruszały, żeby były bardziej silne, sprawne, żeby działały w grupach.
Jest tutaj bardzo dużo fajnych zabaw.
Na naszych zajęciach podoba mi się najbardziej gimnastyka.
Zabawy, tańce, gimnastyka.
Piłka nożna, koszykówka.
Bardzo lubię gimnastykę, naszą panią Zuzię i bardzo y, kocham grać w piłkę nożną.
Największym zainteresowaniem cieszą się zajęcia z piłki nożnej. Większość jednak chłopaków jest. Mam trzynaście chłopaków i dwie dziewczynki. Jest to grupa naprawdę bardzo sprawna. Dużo osób trenuje i ćwiczy też poza szkołą.
Drugie śniadanie smakowało nam bardzo.
Mam nadzieję, że takie zajęcia będziemy mieli okazję organizować w przyszłości.
Bardzo warto y, uprawiać różne dyscypliny, bo naprawdę to jest bardzo warto, bo można się dużo nauczyć. Bo jest na, naprawdę tutaj super.
Co roku mamy jakieś nowości dodatkowe. Mamy teraz łuk, mamy jakieś rzutki, dużo nowych piłek, sprzętu sportowego.
Dzieci, które nie wzięły udziału, to dużo straciły, bo było naprawdę super.
Zachęcam wszystkich do ruchu, zachęcam wszystkich do aktywności, no i zachęcam do odwiedzania naszego centrum. Do zobaczenia.